Szliśmy już mając rower na dachu samochodu, kajaku jeszcze nie mieliśmy.
Śmiałego.
Teraz mamy i rower, i kajak.
Chrobrego.
A teraz mamy i rower
Nieśmiałego. Księże. Nieśmiałego, tylko chrobrego.
chrobrego, tak, tak, tak.
Może ksiądz trochę bliżej mikrofonu.
Może. W imię Boże. Chcę was wszystkich widzieć w Gietrzwałdzie, co wychodzicie, żeby każdy. A jak ktoś nie idzie, no to intencję przekazać. Zostańcie z Bogiem, ostańcie z Bogiem.
Zostańcie z Bogiem. Panem Bogiem.
Idziemy. Godzina jest przed siedemnastą? Czy przed osiemnastą? Dobrze. Tak. Dobrze. Krzyż zawsze pierwszy. Idziemy w miarę razem. Różańce proszę wziąć. Odmawiamy daninę modlitwy, która na dzisiejszy dzień jest. Mamo, zostań z Bogiem, siostro, zostań z Bogiem. Z dawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę. Twe królestwo weź po rękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę. Twe królestwo weź po rękę, Maryjo. Gdyś pod krzyżem Syna stała, Maryjo. Tyleś, Matko, wycierpiała, Maryjo. Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie. W Ojcu wierze daj wytrwanie, Maryjo. Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie. W Ojcu wierze daj wytrwanie, Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo.
Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech powstanie znów wspaniały Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech powstanie znów wspaniały Maryjo. Gwiazdo śliczna, wspaniała, Częstochowska Maryjo, do Ciebie się uciekamy, o Maryjo, Maryjo. Do Ciebie się uciekamy, o Maryjo, Maryjo. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. I my tu zgromadzeni, pokłon dajmy Maryi, czyste serce Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. Czyste serce Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. O szczęśliwy tron